Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym porannym spotkaniu. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Jesteśmy po jednym z ważniejszych wydarzeń tego tygodnia i oczywiście przed kolejnym ważnym wydarzeniem tego tygodnia, czyli wczoraj mieliśmy oczywiście publikację Minutes ze strony FOMC, natomiast dzisiaj mamy oczywiście rozpoczęcie negocjacji dotyczących handlu pomiędzy Chinami oraz Stanami Zjednoczonymi, więc jak widać, sporo w tym tygodniu się dzieje, jeśli chodzi o geopolitykę, bo nie można zapominać oczywiście o Brexicie, nie można zapominać o nowym wątku związanym z Turcją, więc dzieje się naprawdę dosyć sporo, a oprócz tego jeszcze polityka monetarna. Wczoraj wypowiedź Powella nie przyniosła zbyt dużo, natomiast no, Minutes FOMC pokazały, że jednak jest duża rozbieżność zdań wśród członków FOMC. Oczywiście to mogło się dosyć sporo zmienić w ostatnich tygodniach. Trzeba pamiętać o tym, że mieliśmy fatalne publikacje indeksów ISM, które mogły przenieść niektóre głosy na szalę obniżki stóp procentowych. Natomiast no, Minutes FOMC pokazały, że bardzo wielu członków, którzy głosowali za obniżką stóp procentowych we wrześniu, wskazywało na to, że jest to tylko tak jak było to powiedziane w sierpniu, było to dostosowanie stóp procentowych w trendzie, czyli w cyklu, czyli jakby dużo członków FOMC nie chce kolejnych cięć. Uważają, że to spowolnienie gospodarcze, które w tym momencie ma miejsce, jest jedynie tymczasowe. No i prawdopodobnie związane oczywiście z globalnym handlem. W momencie, kiedy ten globalny handel zachowywałby się zdecydowanie lepiej, oczywiście to wymagałoby jakiejś nici porozumienia pomiędzy Chinami oraz Stanami Zjednoczonymi, no to wtedy gospodarka ponownie ruszy i te cięcia stóp procentowych dalsze nie będą potrzebne. No i właśnie przechodzimy tak płynnie do tego drugiego wątku, czyli do negocjacji handlowych. No, zaczęło się dosyć negatywnie na początku tygodnia, bo najpierw Chiny poinformowały że nie są zainteresowane szerokim porozumieniem i to spowodowało dosyć mocne cofnięcie na początku tego tygodnia. Później Stany Zjednoczone zdecydowały się na dodanie nowych chińskich spółek na tak zwaną czarną listę, które nie mogą importować amerykańskiej technologii. No i wydawałoby się, że Chiny odpowiedzą tym samym. Już były takie plotki, że również amerykańskie firmy mają być wrzucone na taką czarną listę, ale z drugiej strony Chiny właśnie poinformowały o tym, że zamierzają zwiększyć zakupy soi, czyli taki dobry gest w stronę Amerykanów. No oczywiście Stany Zjednoczone chcą takiego szerokiego porozumienia, nie tylko jakby to, że Chiny zaczną kupować więcej i nie będą dawały taryf na amerykańskie produkty, tylko jeszcze Stany Zjednoczone chcą oczywiście reform i chcą ochrony własności intelektualnej, natomiast no to są takie czynniki, w których Chiny nie chcą za bardzo robić ustępstw Amerykanom. W trakcie sesji azjatyckiej dosyć sporo się działo, bo nagle mieliśmy informację, że chińska delegacja ma skrócić swój pobyt w Stanach Zjednoczonych. Później pojawiły się informacje, że normalnie pobyt ma trwać do jutrzejszego dnia, więc no, działo się dosyć sporo w trakcie sesji azjatyckiej na indeksach, o czym sobie za moment również powiemy. To oczywiście nie koniec informacji, bo mamy również ruchy na rynku surowców. Ropa naftowa reaguje nieco na dane dotyczące zapasów ropy w momencie, kiedy się już ta sytuacja na Bliskim Wschodzie nieco uspokoiła, więc również tutaj mogą mieć wpływ te dane fundamentalne. Złoto natomiast no, nie wierzy za bardzo w tą ostatnią poprawę nastrojów, którą obserwowaliśmy między innymi wczoraj na indeksach. Dużo, dużo indeksów zakończyło wczorajszy dzień jednoprocentowymi wzrostami, natomiast no, na złocie nawet 1515 dolarów za jedną uncję. I kolejna rzecz geopolityczna, Brexit. No, wczoraj informacje na początku dotyczące tego, że już więcej negocjacji pomiędzy Unią Europejską oraz Wielką Brytanią nie będą miały miejsca te negocjacje. Natomiast no, Johnson wczoraj poinformował, że dzisiaj ma spotkać się z Varadkarem, czyli premierem Irlandii, tutaj dyskutować na temat właśnie tych rozwiązań dotyczących backstopu. Dzisiaj kalendarz, można powiedzieć, dosyć rozbudowany. Mamy oczywiście te miesięczne dane PKB z Wielkiej Brytanii. One mają ograniczony wpływ, natomiast no, zdecydowanie ważniejsze będą Dane dotyczące produkcji przemysłowej, inflacja ze Stanów Zjednoczonych, kluczowe dane. Oczywiście wczoraj również w FOMC mogliśmy przeczytać różne stwierdzenia dotyczące inflacji, że właśnie ta niska inflacja spowodowała wiele głosów za obniżką stóp procentowych, więc jeżeli ta inflacja dzisiaj pokaże się od gorszej strony, będzie to oznaka, że Fed będzie się szykował do kolejnej obniżki stóp procentowych i oczywiście claimsy, bardzo dużo również wypowiedzi bankierów centralnych. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, GBP, USD, S&P 500, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie do kalendarza. Powiększamy sobie oczywiście ten kalendarz. No i widać, że bardzo, bardzo dużo tych danych mamy za nieco mniej niż godzinę inflację ze Szwecji. Tutaj ma się nieco poprawić pod względem miesięcznym, natomiast pod względem rocznym, jak widać, no brak jakichkolwiek większych zmian. Tutaj dane z Wielkiej Brytanii. Mamy to PKB miesięczne, natomiast no, to nie są jakieś bardzo, bardzo ważne dane. Zdecydowanie ważniejsze są dane dotyczące produkcji i przetwórstwa przemysłowego. No jak widać, no, jeżeli popatrzymy sobie na dane roczne, no nie widać żadnej poprawy również w przypadku danych miesięcznych, nawet produkcja przemysłowa ma spaść według konsensusu rynkowego, czyli no brak wsparcia dla brytyjskiego funta ze strony danych, przynajmniej biorąc pod uwagę rynkowe konsensusy. No i kluczowe odczyty dzisiejszego dnia, czyli inflacja konsumencka ze Stanów Zjednoczonych. Konsensus wskazuje na odbicie, natomiast no, warto zwrócić uwagę na ceny bazowe. Ceny bazowe 2,4% rok do roku, utrzymanie tego poziomu. Natomiast no, powinniśmy sobie przypomnieć, jak wypadły ostatnie dane dotyczące inflacji PPI, bo tutaj mieliśmy oczywiście negatywne zaskoczenie 2% przy konsensusie 2,3% i przypomnę, to są ceny bazowe, czyli generalnie możemy mieć duże szanse na rozczarowanie dzisiejszego dnia pod względem inflacji miesięcznej. No widać, że no nie ma tutaj jakichś konsensusów odbiegających od poprzednich odczytów, więc jest szansa na zaskoczenie. No i tak jak wskazywałem, sporo wypowiedzi ze strony bankierów centralnych, czyli może się dosyć sporo dziać dzisiejszego bardzo późnego popołudnia. I przechodzimy sobie już do wykresów. Zaczynamy sobie od euro-dolara. No, euro-dolar wczoraj na FOMC tutaj dosyć, znaczy oczywiście no mieliśmy wcześniej wzrosty na eurodolarze, później te wzrosty były nieco oddawane, natomiast no, zadziałała nam tu strefa wsparcia związana ze zniesieniem 38,2, dwie średnie ruchome i kolejny raz mamy atakowane zniesienie 50%, to już raz, dwa, trzy, cztery, tutaj prawie że piąty, szósty raz, czyli prawdopodobieństwo przebicia tego poziomu jest dosyć spore, ale również siła tego oporu no, jest bardzo, bardzo duża, bo widać, że wcześniej no, ten poziom no, bardzo blisko poziomu 1,10 służył jako wsparcie, więc z jednej strony prawdopodobieństwo wskazuje na to, że no jednak jest szansa, zdecydowanie większa szansa na przebicie, bo jednak no tu już pięciokrotnie niemalże testowana ta strefa. No ale z drugiej strony no widać siłę tej strefy, no i ten poziom 1,10 to robi wrażenie oczywiście na wykresie, ten okrągły poziom, który no naruszony został dosłownie raz podczas właśnie tej konsolidacji, więc nawet jeżeli tutaj się tę 50 uda przebić, to oczywiście mamy samo jeszcze 1,10, więc niewykluczone, że tutaj jeszcze jakaś podaż nam się przy tym 1,10 pojawi, natomiast no widać, że przed startem sesji europejskiej jest wyraźna szansa na właśnie naruszenie tego poziomu, ale wszystko i jakby trend zostanie ustanowiony po dziewiątej. Jeżeli będziemy mieli po dziewiątej jakąś podaż, no to prawdopodobnie będziemy ruszać z powrotem w okolice poziomu 1,097 i 5. Natomiast jeżeli będzie tutaj dalsze przebicie, będzie silny rynek, no to jak najbardziej szansa na dalsze wzrosty. No, kolejny opór w zasadzie przy zniesieniu 61,8. Jak to wygląda na wykresie tygodniowym? No wygląda to zdecydowanie pozytywnie, biorąc pod uwagę kontynuację odbicia. No szanse w tym tygodniu nawet na tutaj właśnie 1,03, 1,02, co właśnie dawałoby nam właśnie wzrosty tutaj do tego zniesienia 61,8. No i tutaj oczywiście możliwa jakaś podażowa reakcja właśnie ze strony tego tygodniowego wykresu. Lecimy sobie do brytyjskiego funta. On jest tutaj bardzo wyprzedany, przytłumiony, można powiedzieć. Nic z tych wzrostów jakby nie wyszło. W dalszym ciągu mamy oczywiście reakcję na te wszystkie brexitowe informacje i moim zdaniem będzie szansa na kontynuację spadków. Jakikolwiek rajd na brytyjskim funcie, myślę, że jest szansa na to, żeby próbować te rajdy sprzedawać, bo tak naprawdę mała szansa, żeby do przyszłego tygodnia coś się zmieniło. W przyszłym tygodniu mamy oczywiście szczyt Unii Europejskiej i właśnie na tym szczycie bardzo prawdopodobne, że jednak Boris Johnson będzie zmuszony do tego, żeby poprosić o przedłużenie Brexitu. No tak mówi prawo. Oczywiście sąd w Szkocji, w tym momencie takiej najwyższej instancji, jeśli chodzi o sprawy administracyjne, to no nie wydał takiego nakazu pod groźbą kary dla Johnsona, aby ten poprosił o przedłużenie Brexitu. Natomiast no, jednocześnie wskazał na to, że prawo mówi jasno, że powinien to zrobić oczywiście w momencie, kiedy nie dojdzie do żadnego porozumienia, więc myślę, że jakikolwiek rajd do przyszłego tygodnia może być sprzedawany, natomiast no, już na samym szczycie, który odbywa się 17-18 października, no szansa na odbicie ze względu na to, że no powinno być raczej pozytywnie, czyli to przedłużenie Brexitu. Oczywiście jest to przedłużenie tej całej niepewności dla brytyjskiego funta, no ale jednak nie będzie tego wyjścia bez porozumienia. No, Johnson to walczy, ale prawdopodobieństwo takiego ruchu jest jednak małe. No, parlament nie będzie chciał mu na to pozwolić, bo parlament jednak, no jak widać w ostatnich miesiącach wielokrotnie próbował właśnie doprowadzić do tego, żeby nie było wyjścia bez porozumienia. Indeksy S&P 500, jak widać, spore ograniczenie strat dzisiejszego dnia ze względu na to, co się działo właśnie w trakcie sesji azjatyckiej. Widać tutaj mieliśmy właśnie te informacje dotyczące tego, że chińska delegacja skróci swój pobyt w Stanach Zjednoczonych, a następnie informacje dotyczące tego, że jednak Chiny pozostają do piątku w Stanach Zjednoczonych, więc widać, że no, popytowo tutaj jest przy 200-okresowej średniej kroczącej, natomiast no, znajdujemy się w tym momencie w ważnej strefie podażowej przy średnich ruchomych. No tutaj mamy przebicie 50-okresowej przez 14-okresową, czyli no jest negatywny sygnał podażowy w tym momencie i skłaniałbym się ku temu, że jest szansa na to, że jednak te ruchy spadkowe będą kontynuowane na S&P 500. Nawet jeżeli doszłoby do jakiegoś przełomu nagle, mielibyśmy właśnie taką informację, to jednak no, trzeba pamiętać o tym, że w przeszłości takie informacje raczej okazywały się po prostu graniem pod publiczkę, więc moim zdaniem takie początkowe wzrosty raczej powinny się kończyć później spadkami. Myślę, że jeszcze raz tutaj przetestujemy po oczywiście dojściu tutaj nieco wyższe poziomy 2930, jeszcze raz przetestujemy zniesienie 50%. I przechodzimy sobie do wykresów. Zaczniemy sobie od złota. Tylko tutaj sobie przejdziemy sobie na wykres dzienny. I jak widać, no zdecydowanie niżej w tym momencie jesteśmy. Znajdowaliśmy się przy 1515, natomiast te wzrosty są ograniczane. Widać, że ta linia trendu spadkowego działa nam dosyć pozytywnie. Tutaj wsparcie oczywiście 1490 dosyć silne, natomiast moim zdaniem tutaj ta linia 1476,75 będzie nam służyć jako wsparcie, taka konsolidacja moim zdaniem tu nam się szykuje i będzie ona trwała jeszcze przez kilka tygodni. Oczywiście wybicie w jedną czy w drugą stronę może nam zmienić tą sytuację. Być może nawet również powinniśmy postrzegać to zdecydowanie inaczej, niekoniecznie od tego szczytu, tylko postrzegać tą sytuację jako tutaj jakby tego zakończenie tego głównego trendu, co miałoby, jeżeli chodzi o ramy czasowe, doprowadzić do tego, że na końcu października nam się gdzieś tutaj to złoto wybije. W przeciwnym wypadku te ramy czasowe, oczywiście biorąc pod uwagę tą poprzednią konsolidację, mówią o drugiej połowie listopada, czyli na razie konsolidacja, natomiast później myślę, że jest szansa na kontynuację wzrostów i myślę, że to wsparcie 1475 powinno być utrzymane. No i ropa naftowa, no niewiele tu się dzieje popytowego, mamy wzrosty zapasów ropy naftowej, mamy spadki zapasów produktów ropopochodnych, obniżanie ostatnich prognoz dotyczących światowego popytu, więc nie wygląda to zbyt dobrze. Natomiast moim zdaniem ropa jest na tyle wyprzedana, że warto się zainteresować właśnie jakimś odbiciem z tych okolic, przynajmniej tutaj w okolice 55-56 dolarów za jedną uncję. Więc to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze szkolenie. Dzisiaj oczywiście bardzo dużo informacji dotyczących negocjacji handlowych, więc warto oczywiście śledzić rynek na bieżąco. Ja Państwu za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście jutro na godzinę 8:30 i życzę powodzenia na rynkach. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.